Zadanie piąte, zbiór zadań C K E. Która z podanych równości od A do D jest prawdziwa? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. I są cztery odpowiedzi, spróbujemy tutaj wybrać poprawną i trzeba być czujnym na te niewłaściwe. Najpierw odpowiedź A. Mamy sześcian, sześcian sumy. Szybko we wzorach matematycznych znajdujemy podobny wzór, czyli sześcian sumy. W tablicach matematycznych to jest strona numer siedem, no ale zgodnie ze wzorem to powinno wyjść nam coś takiego. Powinny wyjść cztery elementy, a tu w odpowiedzi są dwa elementy. Czyli ktoś w ogóle wzoru nie zastosował, bezmyślnie sobie to przypisał, czyli A jest błędną odpowiedzią. No to sprawdzamy odpowiedź B. Tu już żadnego wzoru nie ma, więc trzeba to policzyć. Zaczynamy od strony lewej, czyli od tego pierwiastka, a pod pierwiastkiem mamy dwa osobne pierwiastki ze stu czterdziestu czterech i z szesnastu. Najpierw policzymy sobie te, te dwa osobne pierwiastki, duży przepisujemy. Pierwiastek ze stu czterdziestu czterech to jest dwanaście, a z szesnastu to cztery. dwanaście dodać cztery to jest szesnaście, a pierwiastek z szesnastu to jest cztery. Liczymy stronę prawą. Prawa to ta, no, lewa to ta, prawa to ta, czyli mamy dwa do potęgi cztery przez dwa, a cztery dzielone przez dwa to jest dwa, więc mamy dwa do potęgi drugiej, a dwa do potęgi drugiej to cztery, czyli mamy o tu czwórkę i tu czwórkę, czyli lewa strona równa się prawa, więc uzyskaliśmy właściwą odpowiedź w odpowiedzi B.